No to witamy w Mieszkowicach i zaczynamy naszą dzisiejszą trasę. Dzień dobry wszystkim, witam serdecznie na kolejnej mojej wyprawie rowerowej, którą chcę wam zaproponować. Jestem w miejscowości Mieszkowice. Jest to miejscowość na trasie Szczecin-Zielona Góra. Jest tutaj, dojechałem tutaj pociągiem relacji Szczecin właśnie Zielona Góra, który się nazywa chyba Regalica albo Regaliczka, jakoś tak. Akurat tak się składa, że zatrzymuję się również na stacji Podjuchy koło mnie, więc miałem, miałem bardzo fajny punkt startowy. Trasa wybrana spontanicznie na takiej zasadzie, żeby odjechać od Szczecina gdzieś pociągiem kawałek drogi i wrócić do Szczecina, czyli żeby nie robić pętli z domu do domu. Zobaczymy, jak nam ta trasa wyjdzie, nigdy nią nie jechałem. Zaplanowałem sobie po prostu na aplikacji mapy, mapy trzy i jedziemy przed siebie. To, co jest miłe, zaskakujące, to charakter miejscowości Mieszkowice, bo jak widzicie i stare zabudowania, stara architektura i resztki muru obronnego, więc miejscowość być może kiedyś historycznie miała jakieś znaczenie. I to tyle. Ruszamy w trasę. Moja trasa ma mieć dziewięćdziesiąt kilometrów, a ponieważ jest godzina czternasta, to do godziny dziewiętnastej powinienem się bezpiecznie dokulać do Szczecina z powrotem jeszcze za Widaka. Jak widzicie, Mieszkowice żegnają mnie kawałkiem ścieżki rowerowej i lecimy dalej odkrywać tą trasę i jej uroki, mam nadzieję.
Szybkie podsumowanie pierwszej dyszki dzisiejszego dnia. Na ten moment jakieś siedem kilometrów to były e, drogi polne, jak widzieliście. Także cisza, spokój i e, relaksik pełen. Trochę piachu jest na tym odcinku, a jeśli chodzi o resztę, to około trzy kilometry po asfalcie, ale to widzicie, jak to wygląda. Drogi lokalne i zero ruchu. Także pierwsza dyszka bardzo na plus. Jestem na siedemnastym kilometrze i tu wbijam na drogę rowerową dwadzieścia na Trzcińsko Zdrój, dwanaście kilometrów. I to będzie też punkt na mojej trasie, także tutaj jest coś fajnego. Wygląda jak stary nasyp kolejowy, na którym zrobiono ścieżkę zapewne. Lecimy dalej. Mały postój może. Dobry. No i odbijamy z drogi dwadzieścia na trójkę. To powinno być chyba Trzcińsko Zdrój już. Zaraz to skoryguję, jeśli coś pomieszałem. To jest Trzcińsko Zdrój, tak jak myślałem. To jest ryneczek, który chyba sobie podjadę trochę objechać zaraz i go pokazać. I jeszcze bym nad jezioro chciał wpaść, ale najpierw rynek objedziemy. A więc ryneczek w Trzcińsku Zdroju. Architektonicznie zachowany całkiem fajnie. Jednakowoż życie tu nie kwitnie, jak widać, turystyczne ani nic w tym stylu. Natomiast wiatr gwiżdże dzisiaj solidnie. Dobra, zobaczymy jeszcze, co tu nad jeziorem jest, bo według mapy jest tu jezioro, więc podjedziemy sobie tam zobaczyć. Jakieś dojście do jeziora znalazłem, zobaczymy, co to, co to i jak to tutaj wygląda. Trafiłem na taki zabytkowy mur chyba okalający miasto. Jadę sobie przy jeziorku, ale to jakoś nie wygląda mi z mapy, chociaż nie, jakiś przejazd jest. Jest, powinienem w ten sposób móc wrócić z powrotem do, do mojej głównej drogi. Tak to w każdym razie wygląda na razie. Okej, słuchajcie, opuściłem właśnie miejscowość Trzcińsko Zdrój, w której byłem pierwszy raz w życiu. Nazwa wskazyw-, wskazywać powinna, że jest to miejscowość uzdrowiskowa, aczkolwiek wszędzie pustki, wymarłe miasteczko. Na ryneczku pusto, nikt tam nie spędza czasu, nad jeziorem pusto, kuracjuszy żadnych nie widać, więc, więc to tyle, jeśli chodzi o moje wrażenia. Lecimy dalej. Trzcińsko opuszczamy ścieżką rowerową.
Strzeliło trzydzieści kilometrów, także jedna trzecia drogi za mną. Chwilowo był jakiś szutr, teraz taki niby asfalt. W ogóle fajnie klimatycznie się jedzie. Naprawdę przepiękny odcinek drogi rowerowej numer trzy. Super. Szeroka taka leśna droga, jak widzicie, ubita. No naprawdę nie spodziewałem się, dla mnie ta trasa na dzień dzisiejszy, na ten moment, moja dzisiejsza trasa, bardzo na plus, bardzo fajne, fajna wycieczka. Ale piękna rzeczka sobie płynie. Przepływa pod moją drogą i tam do jeziorka wpływa. Kolejny klimatyczny odcinek takiej ścieżki. Jak się domyślam, również tu musiała biec kolejka wąskotorowa, bo jest taki nasyp. Naprawdę fajnie to wszystko wygląda. Ciągle przy tej drogi numer trzy, którą podążam w kierunku na Gryfino. Coś pięknego. I dalej droga numer trzy. Świetna ścieżka. Dużo poniszczonych odcinków przez korzenie, ale pod M T B nie robi to problemu. Słuchajcie, dojechałem do Baniewic i odbiłem tutaj trochę ze strójki, bo ona mija tę, tą miejscowość bokiem. E, ale no wiedziałem, że w Baniewicach jest plaża miejska. Nie wiedziałem, że jest tak ładnie, jak tu widzicie na filmiku, więc postanowiłem sobie zrobić tutaj no, na, na czterdziestym czwartym kilometrze, czyli w połowie mojej drogi. Tutaj sobie zrobię e, mały postój i odpoczynek. Gdzieś na tym pomostku zapewne sobie posiedzę, także miłe zaskoczenie na trasie. Ja tu byłem kiedyś jako nastolatek, ale wtedy tylko wyglądało inaczej. Tak więc jeszcze raz mały rzut oka na pomościk w Baniewicach z wiatą dla turystów, wędkarze. Taka plażyczka bez możliwości kąpania chyba nie, tam jest. Tam z tego co widzę jest jakaś mała możliwość do, również chyba do kąpania się. A ja robię sobie mały postój. Słuchajcie, próbowałem odnaleźć na moim YouTubie, ale na szybko w telefonie, ale jakoś nie mogę. W każdym razie ktoś ostatnio wrzucił mi propozycję, zdjęcie, na którym była pokazana sakwa, sakwa Crosso pod, <clears throat> pod ramę. Spodobała mi się strasznie, więc właśnie sobie ją wczoraj odebrałem. Zamówiłem bezpośrednio u producenta, u Crosso, ale kupiłem cały komplecik, tak jak widzicie, i tą dolną, i tą górną, także dzisiaj pierwsza jazda z, nową, z, nowym, z nowymi zabaweczkami na ten rok. A jeszcze potem wrzucę zdjęcie i pokażę wam, jak fajnie, jak, jak fajnie Crosso pakuje swoje produkty w taki sposób, pokazując ich polskość i oryginalność. No i cóż, powoli kończę przerwę w Baniewicach i śmigam dalej.
To były Banie, a nie Baniewice. Miejscowości są obok siebie i mi się coś pomerdało. Więc ruszam dalej po małej, krótkiej przerwie regeneracyjnej. Teraz kierunek już na, oczywiście nie Goleniów, tylko Gryfino. Też pomyłka słowna, do którego mam chyba dwadzieścia sześć kilometrów albo dwadzieścia siedem. I wtedy się zobaczy, co będzie dalej. Aczkolwiek przydałaby mi się już teraz jakaś żabka albo jakiś Orlen, żeby coś zjeść, a nie tylko odpocząć. W każdym razie, jak widzicie, kontynuacja trasy jest taka jak do tej pory od kilkunastu kilometrów, czyli taka wąska asfaltowa e, ścieżka rowerowa. Aczkolwiek widzę przed sobą już drogę główną, zobaczymy, co to będzie za chwilę. No nic, lecimy. Piękne widoki. Powiem wam, że ten odcinek trójki jest naprawdę świetny. To jest taka szybka, szutrowa, dobra droga, ale przede wszystkim taka klimatyczna, przez las, cisza, spokój, śpiew ptaków. No po prostu jeden z fajniejszych odcinków tej trasy, także u mnie wpada na listę moich ulubionych tras, na pewno, na pewno. Jestem na przedmieściach Gryfina, tak jak sądzę, ponieważ zostały mi według drogowskazów trzy kilometry do centrum tej miejscowości. I tam się wydarzą takie rzeczy, że przede wszystkim muszę zrobić paśnik. Kołobaskowo dziewiętnaście. Muszę sobie zrobić paśnik i, i postój, bo jestem już głodny i, i trochę zmęczony. I tyle. I stamtąd będę już też podążał trasą, którą mm, dobrze znam, bo to są tereny takie objeżdżone przeze mnie na co dzień. Nadal Gryfino, przedmieścia, ale słuchajcie, chyba kurczę, chyba jeden deweloper wybudował wszystko tu w okolicy. Wcale nie twierdzę, że to źle wygląda, bo wszystkie domki w jednym stylu, bardzo spójne, ale też żaden się od, in-, od drugiego nie odróżnia. A ja muszę teraz znaleźć gdzieś jakieś miejsce na postój żywieniowy.
Gryfino zostało za mną, przede mną ostatnie niecałe dwadzieścia kilometrów do domu. Eee, także wkrótce jakieś podsumowanie trasy zrobię, bo ten odcinek, którym tutaj teraz jadę, to jest mi znany z codziennych wypraw i też ma inny charakter niż, niż cała trasa wcześniejsza do Gryfina. I to tyle na ten moment. Ostatni krótki postój na trasie. W takim miejscu, które zapamiętałem z jednej z poprzednich wypraw, to jest taki, taka mała e, dróżka, która prowadzi do Odry Wschodniej, czyli do Regalicy. Można sobie w tym miejscu jedno z nielicznych popatrzeć na, na rzekę, także jeszcze można popatrzeć na robotę bobra, że niedługo to drzewiszcze pewnie runie do rzeki. Zbliżam się powoli już do domu. Zostało mi ostatnie dziewięć kilometrów, e, więc myślę, że czas na jakieś pierwsze e, podsumowania i najpierw zacznę od dojazdu. E, dojazd jest pociągiem Polregio. E, on startuje ze Szczecina Głównego, przez Podjuchy przejeżdża, więc można również z centrum sobie się spokojnie wybrać w tą trasę. Koszt dwadzieścia sześć złotych za osobę, osiem za rower, czyli trzydzieści dwa złote z haczykiem, coś tam kosztowała mnie ta przyjemność. I co jeszcze istotne, mamy dzisiaj sobotę, jest fajna pogoda, a ciepełko i tak dalej, a w pociągu nie było tłoku, więc no, domyślacie się, jak wyglądały dzisiaj zapewne sytuacja w pociągach nad morze. Tutaj był luz, spokojnie dostałem się z rowerem, spokojnie miejsce siedzące, czas jazdy godzina, plus piętnaście z centrum jeszcze dołożyć do Podjuch, czyli godzina piętnaście na taki stukilometrowy wypadzik, który dzisiaj zrobiłem. I to będzie na razie pierwsze podsumowanie. Zaraz opowiemy jeszcze o, o samej trasie. Teraz spróbuję w skrócie opowiedzieć o samej trasie na temat odnośnie jej przebiegu i, i, i tak dalej, stopnia trudności i temu podobne. No to powiem tak, trasa jest przepiękna, jest bardzo urokliwa. Jest też bardzo łatwa do nawigowania bez nawigacji, bo najpierw mamy fragment drogą rowerową dwudziestką, potem już dalej, e, dalej trójką, więc fajnie się podąża po, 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 po dobrze oznaczonej e, trasie. Jest ona poprowadzona w taki sposób, że Leci bardzo urokliwie albo przez jakieś małe wioseczki, jakimiś lokalnymi drogami, na których nie ma prawie żadnego ruchu samochodowego. Trójka w dużej mierze przebiega po, jak, tak jak wnioskuję, tak trochę z ułożenia terenu, po dawnej, po trasie dawnej kolei wąskotorowej. Więc jest to wszystko naprawdę pięknie ukryte między polami, między lasami troszkę też, ale głównie między polami. Więc jedzie się naprawdę w takim oderwaniu całkowicie od, od cywilizacji. I jeszcze zanim, zanim o tej cywilizacji, to ważna uwaga, to nie jest trasa idealna jako, jakościowo, szczególnie na trójce. Asfalt jest bardzo często wywalony przez korzenie drzew. Wystają takie, wiecie, progi poprzeczne i, i to liczne, naprawdę liczne. Ja nie klasyfikuję tego na minus dla tej trasy, ponieważ z perspektywy mojego roweru nie stanowi to dla mnie problemu, ale przy rowerach bez amortyzacji lub na cienkich oponach będzie to problem. I jeszcze jakie są rzeczy istotne? No, jest, wioski na trasie są, to są bardzo małe takie klimatyczne wioski i naprawdę jest bardzo mało sklepów. Trzeba sobie o tym pamiętać. Ja nie twierdzę, że trzeba zabrać ze sobą prowiant i picie na całą drogę, ale lepiej mieć zapas i jeżeli będziecie chcieli jakieś zakupy zrobić, to nie ma co liczyć na to, że na trasie będą, chyba że dopiero w Gryfinie pod koniec drogi. Więc lepiej sobie to w takim momencie w razie konieczności odbić gdzieś i poszukać jakichś sklepików przy trasie. I to byłaby ta kategoria. I jeszcze będę miał jedną rzecz do powiedzenia za chwilę. I słuchajcie, na koniec jeszcze takie tylko moje spostrzeżenie. Otóż, jak już mówiłem, jest dzisiaj weekend, jest sobota, jest przepiękna pogoda, a na całej trasie powiem wam, że było totalnie pusto. Nie żebym narzekał, bo ja nie lubię tłumów i mimo tego, iż kocham R dziesięć, to tłumów na niej nie znoszę. Ale to było takie dziwne uczucie. Jechałem praktycznie cały czas sam. Lokalnie przy wioskach spotykałem czasami dzieciaki, które jeździły na rowerach albo na rolkach i temu podobne. Ale to było lokalnie przy wsiach, no i lokalni mieszkańcy. Natomiast nie minąłem ani jednej osoby typu gravelarz, jakiś e, ktoś na szosie, ani jednego jakiegoś bikepackera czy, czy kogoś z sakwami, nikogo takiego, kto wyglądałby na podróżującego dłuższy dystans, więc takie troszkę to dziwne. Ja nie wiem, czy ta trasa jest taka mało popularna, czy, czy jest jakiś inny powód, ale chciałem się z wami tym podzielić. A ja dobiłem do Żydowiec, więc już się będę z wami chyba w tym momencie żegnał, bo, bo wpadnę już trochę na, niestety na koniec, na, na ruchliwsze obszary, tam gdzie mieszkam. I cóż, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Pracuję nad dwoma filmikami, które, o których na razie niech pozostaną w tajemnicy, będą, myślę, że całkiem fajne. Ale to zobaczymy, bo dziś jest sobota, to zrobiłem to. Spróbuję to zmontować jutro. A może jutro uda się nagrać już materiał po, pod surówkę tak zwaną, pod kolejny film. Trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Hej!